Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, zaczęliśmy zarabiać w końcu i dziś kontynuujemy nasze zarobki. Intro. Po intrze. Więc jedziemy dalej. Opuść header. Z i zbieramy. Będziemy zbierać, sprzedawać. Zobaczymy, ile nam wyjdzie kasy. A i co? Znowu jedziemy. Traktor. Z... A czemu mi to... Co to się stało? Podpiąć muszę przyczepę. Jedziemy pod... Znowu na skup sprzedajemy. Ok, zajechaliśmy. Zaraz będziemy zrzucać. Zarobimy znowu jakąś kasiorkę. I mamy czternaście tysięcy. A z tego co widziałem, tak na oko mogę powiedzieć, to mi się wydaje, że tam będzie jeszcze, nie wiem, może z dwie przyczepy rzepaku. Widzimy się na farmie. Ok, jedziemy zrzucić, bo kombajn też jest pełny. Jak to było? F. <clears throat> No i jedziemy dalej. Włączony tempomat. Kosimy. Ile jest? Dopiero sześćdziesiąt cztery kilo.
No jeszcze zostało w ciul, można powiedzieć. Zobaczymy, ile nam to zejdzie, ale powiem wam tak, że no z jednego pola rzepaku rzeczywiście można zarobić. Dobra, jadę zrobić kolejny kurs i jeszcze trochę zostało pola, więc myślę, że jak się uda, może dojdziemy do dwudziestu tysięcy. Zobaczymy. Dojeżdżamy. <clears throat> piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Wracamy na farmę, dokosimy koniec i zobaczymy. Dobra, końcówka została. Dlatego jedziemy, kosimy. Jak ja stoję w ogóle z jedzeniem? O, cienko. Weźmy jaja, okej. Myślę, że to już spokojnie dokosimy. I tempomat. Myślę, że zgarniemy teraz wszystko. Tu. Tam jeszcze widzę końcówkę, krajek. Chyba tyle. A raczej nie zostawiłem nigdzie nic. Chociaż w sumie możemy się jeszcze przejechać kombajnem. Możemy podnieść. Mi się wydaje, że już wszystko wyczyszczone. Dobra, jest git, bym powiedział.
A więc rzucamy to, co mamy. Z tym jedziemy i możemy podsumować w sumie. Dobra. Koniec. Odjedź trochę, żebyś dał rady wyjść. Ok. Więc jedziemy na skup. Dojeżdżamy. <clears throat> W sumie dojechaliśmy. <clears throat> Kurde, coś mam z gardłem. Zobaczmy, ile będzie w sumie. siedemnaście tysięcy czterysta. Ale trzeba przyznać, to już się zablokowałem między tymi słupami, jasny gwint. Kamera nie chce współpracować ze mną. Dobra, dajemy tempomat, wracamy na farmę i myślimy, co dalej. Człowiek zmęczony, człowiek śpiący, człowiek wyrobany, po robocie, <clears throat> zebrane zbiory, które nam urosły. Idę spać. Widzimy się rano. Okej, a więc tak, podsumujmy to jeszcze <clears throat> raz. Z tego co pamiętam, to miałem sześćset euro. E, widzę, że tak, tutaj nie mogę nic zasadzić, bo raczej już chyba nie mam nasion. Użyj. Tak. Nie mam nasion, więc yy, szklarnia jest pusta. Ale w szklarni wyrosło dość dużo nasion, gdzie sprzedaliśmy zupki. Jak widzicie, to mi zostało w ekwipunku. Wszystkie zupki poszły, plus pole rzepaku, które żeśmy skosili.
Yy, I mamy siedemnaście tysięcy czterysta. Czy opłaca się? No na pewno tak. Powiem wam, wiadomo, że to jest wszystko na cięciach zrobione, yy, ale no widzę teraz już jest rzeczywiście dopływ gotówki taki, jaki mnie satysfakcjonuje. Yy, to nie jest robota, gdzie jedziesz na przykład naprawić coś za trzysta czterysta euro, tylko rzeczywiście zbierasz ten swój rzepak, który kupiłeś i tak dalej. Więc myślę, że od następnego odcinka, bo to będzie koniec odcinka już teraz, bo chciałem wam pokazać po prostu, jak można szybko zarobić z tym spaniem i tak dalej. To, co było też w poprzednim odcinku. Można zarobić, tylko pytanie, czy ktoś się dopieprzy do tego na przykład, że to jest cheatowanie, czy nie, bo w sumie dla mnie, jeżeli twórcy gry dali coś takiego jak na przykład podejdziemy sobie do domu i podejdziemy sobie do łóżka, właśnie jeszcze kot, a z kotem nie możemy nic zrobić. Podejdziemy sobie do łóżka, jest opcja E, sen, czyli śpimy to jakby jedną noc, albo Enter, odpocznij przez tydzień. Czyli twórcy gry sami to stworzyli. Więc według mnie to nie jest cheatowanie, tylko po prostu wiesz, że coś będzie na przykład rosło przez powiedzmy cztery pięć tygodni, no to idziesz spać, zbierasz to i sprzedajesz. Więc tak wygląda yy, ta rozgrywka. Znaczy, wiadomo, że można było normalnie czekać na to, aż to wyrośnie i w międzyczasie jeździć po ludziach, robić interakcje i tak dalej. Ale szczerze powiedziawszy, z tym traktorem, z tym moim pługiem nie chce mi się. Także ja tak podchodzę do tej gry, tak bym powiedział, tak delikatnie na minus. Czyli no, gra jest może i ciekawa się, ciekawie się zaczyna, ale po prostu te wszystkie prace No i te ceny to jest za dużo, nie? To jest jakbyś miał tak jechać po, powiedzmy, nie wiem, jedźmy na przykład, nie wiem, do jakiegoś gościa tam naprawić szklarnię, stodołę albo coś, nie wiem, zaorać pole. Już nie bierzmy pod uwagę to, ile ci zejdzie, ale powiedzmy, że zarobisz za to pięćset euro. Dwie takie roboty to masz tysiąc dopiero, a traktor kosztuje na przykład osiemdziesiąt coś, nie? I pod tym kątem patrzę. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.